Cześć, z tej strony Mati, ty. Chciałem wam powiedzieć, że sorry, że nie było tego obiecanego odcinka z NBA Live Mobile, ale to z powodu chory jestem. Potrzebuję przynajmniej tygodnia, żeby się wykurować. No i ten tydzień nadszedł i już się kończy. I powoli wracam do zdrowia. Ale chciałem wam powiedzieć jedno, że przeglądałem wiadomości od kilku znajomych. No i trafiłem na pewną, nawet na dwie pewne dziewczyny, które napisały do mnie, że przydałby się odcinek z takiego czegoś jak szacunek do siebie. Bo są ludzie, którzy gnębią te dziewczyny, które mi napisały. No i są gnębione. I poprosili mnie o to, żeby przekazać tym osobom, że tak się nie robi i że szacunek do bliźniego, do rówieśnika, od znajomego z klasy, że tak się nie robi, że powinien wiedzieć, taka osoba powinna wiedzieć, że tak się nie robi. Bo osoba gnębiona czuje się bezsilna, pragnie uciec od tego świata, pragnie się zabić, ciąć się. I takim osobom najbardziej pomógł psycholog. Ale jeśli psycholog nie pomoże, to mam nadzieję, że pomoże to, co ja teraz wam przekazuję, że jak będziecie widzieć coś takiego, że ludzie będą gnębić, osobę w waszym towarzystwie oczywiście, w klasie, w szkole, to nie stójcie jak słupy, tylko podejdźcie i pomóżcie tej osobie, która jest gnębiona. Bo to jest naprawdę szczyt nieludzkości wobec drugiej osoby. Druga osoba, która jest gnębiona, może mieć problemy w domu, w szkole i w ogóle, a wy ją jeszcze gnębicie, więc z mojej strony prośba do was, że jak zobaczycie coś taką akcję, to nie stójcie naprawdę jak słupy, tylko pomóżcie tej osobie. I z mojej strony to tyle. Więc proszę was tylko o to, żebyście nie stali jak te słupy pod Biedronką, tylko pomogli tej osobie, która jest gnębiona. Więc no to na tyle w mojej strony to na tyle. Trzymajcie się, miłych lekcji. Miłego dnia. Cześć. Pa. Nara.